Cześć wszystkim, z tej strony Artur i dzisiaj chciałbym się zająć tematem y, bólu w nadgarstku. Jest to dolegliwość, która tak naprawdę występuje i w wielu sportach, jak uprawiamy badmintona, czy tenisa, czy wiele różnych innych sportów, gdzie ten ruch nadgarstku jest często nadwyrężany. Oraz również, gdy mamy przeciążenia w pracy, gdy dużo pracujemy na komputerze, e, mogą takie bóle w tych nadgarstkach e, występować. No oraz e, szczególnie dla fizjoterapeutów, e, kiedy pracujemy dużo manualnie. E, sam często tak mam, że pod koniec tygodnia odczuwam bóle e, w tym nadgarstku. E, no i chciałbym Wam pokazać, e, jak sobie ja sam z, z tym radzę. E, zaczniemy od takich bardzo prostych ćwiczeń rozciągających. Pierwszym ćwiczeniem będzie po prostu rozciąganie tutaj naszych prostowników w stawie, stawie w naszym nadgarstku, czyli jak gdyby ciągniemy rękę w dół i warto jest każde ćwiczenie rozciągające przytrzymać co najmniej trzydzieści sekund. Kolejnym ćwiczeniem, które warto sobie wykonać, czyli rozciągaliśmy zginacze, teraz będziemy rozciągać prostowniki, czyli ciągniemy w tym momencie za palce. Pokażę Wam to z boku. Fajnie poczujesz rozciąganie tutaj w tej części. Kolejne ćwiczenie, które można sobie wykonać, kładziemy nasze nadgarstki na ziemię, na matę. W ten sposób rozdziabiamy palce. Tutaj opieramy się ciężarem ciała i przez takie luźne poruszanie się przód, tył poczujesz fajne rozciąganie w tych naszych nadgarstkach. To jest też fajne ćwiczenie do przygotowania się do praktyki jogi, gdzie mamy też dużo obciążeń w naszych, mogą występować duże obciążenia w naszych stawach nadgarstkowych, więc warto fajnie sobie tak rozgrzać te nadgarstki. Kolejnym ćwiczeniem są już takie e, wolne ruchy w tym naszym nadgarstku, czyli e, zwykłe krążenia w jedną stronę, krążymy sobie w drugą stronę. Warto jest powtórzyć to dziesięć razy. Zginamy przód, tył bez obciążenia i na boki. Ruszamy naszym nadgarstkiem.
No i ostatnie ćwiczenie, które Wam chciałbym pokazać, jest to dekompresja tego stawu nadgarstkowego. Ważne jest wtedy przytulić nasz staw łokciowy do ciała albo oprzeć go o coś, tak żeby tutaj nie zachodził żaden ruch i poprzez takie o, y, y, łapiemy za nasz nadgarstek y, i takim ruchem, takim pompowaniem jak gdyby robimy dekompresję tego stawu nadgarstkowego, czyli odciągamy jak gdyby naszą rękę od naszego przedramienia. No i są to już wszystkie ćwiczenia, które dla Ciebie przygotowałem. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, zadawaj je w, w komentarzu, a ja tymczasem przesyłam Ci dużo pozytywnej energii. Pozdrawiam.
Jeśli podobał Ci się filmik, to daj lajka oraz subskrybuj mój kanał. Jeśli jesteś z Wrocławia i poszukujesz fizjoterapeuty, który od, odpowiednio dobierze terapię dla Ciebie, skontaktuj się ze mną telefonicznie. Pozdrawiam.